O mój Boże! O mój Boże! O mój Boże! Tracimy ją! Zrób coś!
Pobity!
Pobity! Pobity!
I jak?
Prze przepraszam!
Nie przeżyli!
Nie! Ha?
Niemożliwe! Mój synek!
Miecie, miecie!
Co to było?
Atakują szpital!
Szybko, chodźmy!
Co się dzieje?
Ty pilnuj syna!
Jestem zestresowany! Tata, mama!
Feng Shui!
Ty żyjesz?
To wasz koniec! Nie! Głupie ninja!
Uuuu!
Ogniste jujutsu!
Uuuu! Bum!
Serio? Jitsu na mnie nie działa!
O nie!
Mamy!
Kłopoty! Mroczne spinji u śmierci!
Mam wyzwanie! Zostaw suba i lajka, zanim ten ninja dojdzie do swojego domu! Poro, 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 poro! Kto nie zostawi suba i łapki, ten straci robuxy! Bum! O!
Moja głowa!
To koniec rodziny ninja!
Rodzice!
Wszyscy gotowi na test?
Nie, nie!
Nie, nie! Test! Nie!
Ha! Niezapowiedziany test!
Tryb smutasa!
Pierwszy!
Nie ja, nie ja, nie ja!
Sasuke! To będzie proste!
Sasuke!
Pokaż swoje moce!
Dobrze!
Dobrze!
Co?
Prędko!
Jitsu! O! Co się dzieje? Moja głowa!
Nie ma szans!
Co? Au!
Zdałeś się!
O mój Boże!
Uhu!
Zakochałam się!
Serio?
Teraz szok!
Ciekawe co to
Będzie! On przegra!
Jestem mroźnym ninja!
Poczekaj! Co?
Mróździ!
Su!
Brr, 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 brr.
Zi, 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 zimno! Prze, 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 przestań!
Ziu! To było epickie!
Z, zdałeś Sakuro!
O rany! Powodzenia!
Moja moc to
Jutsu!
Zium, bam, siup!
Ła, ła, poczekaj! Pająk!
Ha!
O!
Teraz Goti!
Tak, tak! To ja! Goti!
Przegrasz, głupku!
Zamknij się! Klono Jitsu! Tuk! Udało mi się!
Poczekaj!
Nubek!
Przestańcie! I jak? Ty!
Oblałeś!
Nie! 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 Zrobiłem dobrze!
To było okropne!
Ostatnia szansa! Klono Mroko Jiu-Jitsu! Jest! Tak, tak!
Oblałeś!
Co, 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 co? Ale...
Nie!
Tryb smutasa!
Jesteś najgorszym ninja!
Ej!
Jesteś do niczego!
Ale, ale...
<laughs>
Przegry!
Przegry!
Proszę pana!
Serio?
Mam dość! Muszę zostać złotym ninja tej nocy! Okej, tak! Jest czysto! Powolutku zakradnijmy się tutaj. Bęk! Weźmy to! Ha, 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 ha. W końcu najsilniejszy zwój jiu-jitsu na świecie! Ha? Kto to?
Witaj, Goti!
A, au. Jestem
W niebezpieczeństwie!
Oddawaj wuj!
Nie, nie, nie! Powolutku odejdę.
Nie!
Ha!
Dawaj teraz!
Unik! To twój!
Koniec! Jesteś najgorszym ninja!
Nie mów tak!
Proszę!
Wow!
Poczekaj! To wybuchowe jiu-jitsu! Au! Ja! Było!
Blisko!
Uuu! Czas na nową moc!
O!
Zwojowe klono Spinjitzu!
Ohio!
Ohio!
Udało mi się!
Niemożliwe!
To twój koniec! Klony Popito Jutsu! Jutsu! Boom! Au! Serio? M, hmm, hmm. Trzymaj! To, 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 to i to! Au!
Ha, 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 ha.
Ja! Ale...
Przegryw!
O! Teraz! Klono wybuch jutsu!
Ki...
Bam!
O!
Nubek.
Teraz zostanę złotym ninja!
Czas na pierwszą misję!
O, tak, tak! Pierwsza misja ninja!
Pierwsza misja ninja!
Wszyscy za mną!
Pierwsza misja po dwudziestu latach!
Musicie zrobić!
Stop! Coś tutaj jest!
Poczekaj! Co? Nic tu nie ma! O, o. Kto to jest?
O nie! Uczniowie, uciekajcie!
Czemu?
Który to Sasuke?
Sasuke?
Ja potrzebuję cię!
Co się dzieje?
Jesteś najlepszy ninja!
Mówisz o mnie?
Nie!
Moja głowa!
Pomogę ci zostać najlepszy! Dobrze, mistrzu!
Co, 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 co?
To pułapka!
Uważaj!
O!
Wszystko okej?
Kakashi! Idziesz ze mną! Nie, stop! O, o, o.
Musimy wracać!
Ale Sasuke!
Za mną!
O Jezu!
Nowym złotym ninja zostaje
Tak! Proszę, ja!
Goti!
O tak! Zostałem złotym ninja! Tata i mama będą dumni!
A tak, tryb smutasa!
Dziękuję wszystkim! Poczekaj, co to było?
Ha?
Atakują!
Co się dzieje? Poczekaj! Całe Brookhaven się pali!
Wszyscy do!
O nie! Nie! To on! Fang Sui!
Dobrze, dobrze, dobrze!
Czemu to zrobiłeś?
Dork Jitsu!
O!
Żeby zniszczyć całe brookhaven!
Nie!
Końcu!
Ha, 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 ha. Ja! Sasuke!
Ja! Zamrożenie!
A.
Nie działa!
Mroczne tornado!
Jeden na jeden!
Mam propozycję!
Tak! Dołącz do mnie! Okej!
Naprawdę?
Nie!
O!
O, o. Poczekaj! To to!
Lumon Jitsu!
Uuu, tata!
Ty żyjesz, klono? Tato!
Kolejny i kolejny!
Spinjitsu mroku!
Mroku! Został Sasuke!
Kondzio!
Uuu, to ten czas! Ostateczny ruch! Klono wybuch!
Nie proszę!
Uhu!
Gratulacje, synu!
Tęskniłem!
Teraz zostajesz prawdziwym złotym ninją!
A teraz do domu! Okej, ale ja wam dziękuję za oglądanie tego filmu i... Pa, pa! Ninja!